Dobra, musimy poszukać Kimbolta. Totalnie, ogólnie to ja miałem ogromną przerwę od tej gry. Ja za cholerę nie pamiętam, na czym skończyliśmy.
Błogosławiony niech będzie wieczny ogień.
I tu robię duży przeskok fabularny, znaczy fabularny to nie.
Pamiętam cię z Wyzimy.
Ale robię duży przeskok z zadaniami pobocznymi, bo staram się ich tutaj po prostu nie cisnąć. Chciałbym kończyć. Mam najsilniejszy chyba strój, jaki jest. Tak mi się wydaje. Zestaw, tak to nazwijmy. To jest Kimbolt? Chyba tu. Tak jakoś na prawo bardziej.
Skąd ja ci...
Wasza miłość, rozumiem, że zaszło nieporozumienie.
Wynoś się, zanim wezwę strażę.
Jaką wiadomość mam zanieść?
Żadną.
Baron dał słowo.
Mówię po raz ostatni. Precz! Zajmij się tym.
Baron Ravanen Kimbolt, jak mniemam.
Czy w Wiedźmińskim kodeksie jest prawo, które pozwala odzywać się do wysoko urodzonych bez pytania?
Widzę, że przynajmniej nie muszę się przedstawiać.
O, tak, tak. Wiem, kim jesteś. Geralt z Rivii, kolejny po Roche'u ulubiony ogar króla Foltesta, nierasowy. Mówią, że gdzie się nie pojawisz, przynosisz ze sobą kłopoty.
Co to za zbir, z którym minąłem się w drzwiach?
Nie twoja sprawa.
Tacy ludzie lubią robić głupie rzeczy.
Nie pytałem cię o zdanie w tej materii.
Co się stanie z Temerią?
Słyszę tęsknotę w twoim głosie? Wspominasz służbę u Foltesta, czy też może chędożenie królewskiej doradczyni? Którekolwiek z powyższych, nie sil się na uprzejmość. Mój kraj nic cię nie obchodzi.
Chodzi o mojego towarzysza. Przybyłem tu z Vernonem Roche'em.
Wiem.
My, królewskie ogary, lubimy trzymać się razem.
Pomnij, że rozmawiam z tobą jedynie przez wzgląd na pamięć Foltesta.
Pamięć Foltesta upominała się o mnie głównie w listach gończych.
Zaprowadziłaby cię na szafot, gdyby nie zeznania małej Anais.
Więc dziewczynka wreszcie przemówiła.
Kimkolwiek był ten mnich, dla mnie to właśnie ktoś taki jak ty.
Nie ja zabiłem Foltesta. Wiele nas różni.
Czyżby? Co takiego was różni? Honor? Zasady?
Jestem Wiedźminem. Nie zabijam ludzi za pieniądze.
A może to tylko kwestia ceny? Powiedz mi, Geralt, co robiłeś u boku Foltesta tamtego feralnego dnia?
Triss Merigold. Byłem tam dla niej.
W takim razie zabiłeś wielu ludzi dla tej kobiety. Mam nadzieję, że jest tego warta. Jesteś najemnym zbójem, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Masz swoje zasady, ale odpowiednio opłacony ciskasz je w kąt.
Nie jestem na sprzedaż.
Nie mówię o pieniądzach. Jako odmieniec pragniesz tego, czego zawsze ci skąpią. Towarzystwa, szacunku, miłości. Dla tych rzeczy będziesz wspinał się na mury i mordował niewinnych ludzi. To twoja cena.
To prawda. Powinienem był odmówić Foltestowi.
Królewska świta to nie miejsce dla Wiedźmina.
Po bitwie mieliśmy odejść, ja i Triss. Foltest się na to zgodził. Powinienem był wyjechać przed bitwą. Rozumiem, że zasiadasz w Radzie Regencyjnej, baronie.
Jeszcze tak.
Jeszcze?
Już niedługo Rada Regencyjna nie będzie potrzebna. Temeria to kraj, w którym rządzi się w koronie, albo nie rządzi wcale.
Wielu ludzi chce założyć tę koronę.
Niewielu ma jednak do niej prawo. Jako kuzynowi Foltesta tron przynależy się mnie.
Lub królewskiej córce, Anais Lavalette.
Czarny nastanie dzień, gdy rządzić nami będą bękarty. Szlachta zdecydowała, że podzieli się władzą.
Sam powiedziałeś, baronie. W koronie albo wcale.
Temeria zostanie podzielona na dzielnice. Haniebny kres monarchii, haniebny kres państwa.
Nie spodziewałem się, że ceremonia odrodzenia kapituły uczci aż tylu Temerczyków.
Tu nie chodzi tylko o jakąś magiczną uroczystość. Dzisiaj świętujemy nowy porządek północy.
Czyżby?
Tacy jak ty jeszcze tego nie rozumieją, ale już niedługo wasze życie zmieni się na zawsze.
Tacy jak ja?
Włóczędzy i szarlatani, ludzie bez ojczyzny i lojalności, dla których pieniądz jest prawem, a wszystko jest na sprzedaż.
Eskorta Anais i Busiego wpadła w zasadzkę. Dlaczego?
Sam chciałbym wiedzieć.
Widziałem twój list do Horsta Lubowicza. List, w którym rozkazałeś zmienić trasę.
Bzdura, nic podobnego nie wysyłałem.
Na tym liście znajduje się twoja pieczęć i podpis, baronie.
Kto go ma?
To w tej chwili nieistotne.
Cóż, skoro tak stawiasz sprawę. Jedyne, co mogłem powiedzieć, już powiedziałem. Nie napisałem nigdy listu o takiej treści.
Słowa nic nie kosztują, baronie. Trudno mi więc dać im wiarę.
To, w co wierzysz, mało mnie obchodzi. Jeśli ten list rzeczywiście istnieje, to mamy do czynienia z fałszerstwem. Ktokolwiek za tym stoi, porywa się na temerskiego szlachcica i spotka go za to zasłużona kara. Mój skryba zbada pismo i potwierdzi, co mówię.
Zobaczymy, co powie mi ten skryba.
Są sposoby, aby zbadać autentyczność takiej korespondencji. Dowiedz się, kto za tym stoi. Dobrze ci zapłacę. Chcę znać prawdę.
Prawda zawsze smakuje lepiej, gdy się za nią słono zapłaci.
To ty?
Zapal, ugaś, nasraj, spłukaj.
Pijany jak bela, nic od niego nie wyciągnę. Może w zapiskach znajdę potwierdzenie autentyczności listu. Lepiej nie ryzykować zniszczenia dokumentu nieznaną substancją. Poszukam receptury aktywatora w notatkach skryby.
Woda. Dobrze gasi wapno, a piwo dobrze gasi pragnienie. Ja nie jestem pijany. Jak minie. Jak kormoran.
Jak to szło? Zapal, ugaś, nasraj, spłucz. Taka płynie stąd nauka. Pragniesz listy czytać miły, musisz yy, z gówna zrobić szczyny. Muszę zrobić mieszankę wywołującą barwnik i wypróbować ją na dokumencie.
Ja pierdzielę.
Jak to szło?
Zapal, ugaś, nastraj, spłucz.
Zapal, ugaś, nasraj, spłucz.
Boże.
Taka płynie stąd nauka. Pragniesz listy czytać miły, musisz yy, z gówna zrobić szczyny.
Zapal, ugaś. Gdzie jest zapal? Zapal, ugaś. Może to.
Trzeba zaczekać, aż się rozpuści.
Zapal, ugaś. Nastraj, spłucz?
Jak to szło?
Tak.
Zapal, ugaś, nasraj, spłucz. Taka płynie stąd nauka. Pragniesz listy czytać miły, musisz yy, z gówna zrobić szczyny.
Nastraj, spłucz. Eee, a to już jest niebieski. <laughs> No to odchody, tak?
Wszystko jest lepsze z ptasim gównem.
Mm. No i wlej do kolby wody.
Trochę wody.
Spłucz, tak? <laughs> Jezu, to jeszcze nie koniec.
Rozgrzana miedź. O, wrzyć. Moja mieszanka zniszczyła list. Powinienem był bardziej uważać.
Okej.
Muszę zrobić...
Czyli jednak. No ale dobra. No to spróbujemy jeszcze raz.
Trzeba za...
Podgrzewaj. Następnie Ty podchody.
Wszystko jest...
Lekko podgrzej kolbę i wlej olej.
Z tym trzeba ostrożnie.
Ty, dobrze było. Typ do kolby palony kamień, czy wlej do kolby wodę?
Trochę palonego wapna. O, w żyć.
Nie. Nie wapno, ale do, do, w dobrą stronę idziemy.
Moja mieszanka zniszczyła list. Powin... Muszę...
Spróbujmy jeszcze raz.
Muszę zrobić mieszankę wywołującą barwnik i wypróbować ją na dokumencie.
Jezu. No to palone wapno.
Trochę palonego wapna.
Woda.
Trochę wody.
W sumie miało być palone, miało być gaszone, później miało być odchody.
Wszystko jest lepsze z ptasim gównem.
I później jest płukać, czyli e, podgrzewać i odprowadzać gaz, tak? I zalewać wodą.
Trzeba zaczekać, aż się rozpuści. Cuchnie jak szczyny, ale działa.
O.
Kartka zabarwiła się na pomarańczowo, nie na niebiesko. Więc list jest fałszywy. Kimbolt nie miał z tym nic wspólnego.
Pamiętaj, alchemiku młody, wlewaj zawsze kwas do wody.
Kwas do wody.
Doigrasz się.
Dobra, mamy to elegancko. Nie spodziewałem się, że to jednak wyjdzie. Myślałem, że zawalimy to. Na ostatnią chwilę się udało. List był fałszywy.
Miałeś rację, baronie. List jest fałszywy.
Oczywiście, że miałem rację. Nigdy nie targnąłbym się na życie Busiego. Bękart czy nie, to przecież dziecko. Twoja zapłata. Chcę, byś zrobił dla mnie coś jeszcze.
O co chodzi?
Hrabia Lejus Maravel. Słyszałeś o nim, prawda?
Młody, ambitny, zdolny, przystojny.
Oszczędź mi tego, proszę. Tak, tak, tak. Jest ambitny aż do granic. Ledwo delegacja temerska przyjechała do Loc Muinne, a jego ludzie od razu rozpoczęli regularne wizyty w obozie Nilfgaardczyków.
Maravel jest zdrajcą?
O, każdy ma prawo rozmawiać z ambasadorem bez wstydu i konfidencjonalności, zgodnie z dworską etykietą. Ale całe to wysyłanie gońców i liścików przypomina mi jednak zaloty.
Ciekawi cię, baronie, treść owych liścików.
Chcę, byś dowiedział się, co hrabia planuje. Ten człowiek sprzedałby swoją matkę, byle tylko przypodobać się cesarzowi. Dowiedz się, co za wiadomości nosi goniec Maravela. A jeśli w istocie doszło do zdrady, koniecznie powiadom Natalisa. Zapewniam, że sowicie cię wynagrodzę.
Gdzie go znajdę?
Jeden z moich ludzi, Aldrich, wskaże ci drogę. Stoi przy fontannie w naszym obozie.
Potrzebny ci do tego Wiedźmin?
Nie doceniasz hrabiego Maravela. Nie zatrudnia byle łotrów. I ja również nie zamierzam. Hieronim Lasz. Wiesz, kto to?
Pretensjonalne, zmyślone imię. Podejrzewam, że Bard albo mag. Nie potrzebowałbyś mojej pomocy z Bardem. Listy hrabiego Maravela nosi więc czarownik. Zgadłem?
Wiedziałem, że się do tego nadasz. Czarodziejska zasłona tłumi wysoką magię, dlatego Lasz nie może porozumiewać się z Szilardem na odległość. Mimo to wciąż jest niebezpieczny. Jeszcze za czasów kapituły odkryto, że praktykował czarną magię. Ta gnida Maravel uratował go od śmierci.
Porozmawiam z nim.
Panie, wiemy, gdzie oni są, czekamy na twój rozkaz.
Co za cudowny dzień!
No ale kto?
Pozbądźcie się ich.
Dobra, sorry.
Poznałem wielu baronów. Wszyscy okazali się skurwysynami. Kimbolt jest inny, dlatego jeżeli coś mu się stanie, osobiście wypruję ci flaki.
Dobra, myślałem, że jeszcze pogadacie o czymś. Sorry, nie tutaj. Dawaj tą fontannę, zrobimy, to będzie ostatnia misja na dzisiaj. O, tu co?
Mistrzu Wiedźminie!
O co chodzi?
Jaśnie hrabia Maravel zaprasza na rozmowę. Kazał przekazać, że to bardzo pilne.
Ostatnio wszystko się takie wydaje. Powiedz hrabiemu, że się zastanowię.
What?
Aldrich? Baron Kimbolt powiedział, że wskażesz mi Hieronima Lasza.
Jesteś w samą porę. Chodź ze mną.
My wiemy, że to nie ty go zabiłeś.
Cieszę się.
O! Co?
No i co?
Gdzie jest Lasz?
Spokojnie, zaraz powinni tu być. Spójrz, to zrobiłem swoje. Reszta należy do ciebie.
Śledzi nas! Zatrzymać go! Stój, siwy!
A jeżeli się nie zatrzymam?
To ja ci kurwa pomogę.
Nie wahaj się.
Sam tego chciałem.
To on! Zabijcie go! Popróbuj naszej stali! Dosyć zabawy! Umrzesz tu i teraz!
Nareszcie! Dobra. Teraz trzeba stąd wyjść. Dawaj stąd. Ja mam tu samą drogą wrócić? Bo to jest tu. Wow. To tak. Najwyżej pójdziemy naokoło, to już mnie nic nie zbawi tam. O, mamy skrót. Nikt o to nie dba, że tu sobie wybiłem nilfgaardzki oddział.
Złe oko.
Może i Roche ci ufa, ale dla mnie wciąż jesteś podejrzany. Czego chcesz?
Czarodzieje będą chcieli uzyskać jak najwięcej. Królowie nie lubią, gdy ktoś im dyktuje warunki. Wyjdzie z tego niezła awantura.
Nie będzie żadnej awantury. Magowie są zdani na łaskę Królestw Północy. Amfiteatr zabezpieczono tarczą antymagiczną podobną do tej Stanet. Czasy bezkarności czarodziejów minęły. Pora wskazać im ich miejsce.
Widzę, że brakuje przedstawicieli kilku państw.
Najważniejsi są. Magowie myśleli o zwołaniu wszystkich, ale szkoda czasu.
Przybyło poselstwo Nilfgaardu.
Na zaproszenie Henselta hańba! Niedługo zaczną zapraszać czarnych na narady wojenne.
Przedstawiciele Rady Regencyjnej przybyli razem z tobą?
Tylko baron Kimbolt i hrabia Maravel. Pozostałych pięciu jest wciąż w Wyzimie. I wszyscy poza baronem Orwalem zastanawiają się, jak podważyć prawa Anais do tronu.
A Kimbolt i Maravel jakie zajęli stanowisko?
Jak zwykle odmienne od siebie. Według barona pochodzenie Anais uniemożliwia jej zasiadanie na tronie Temerii, ale powszechnie wiadomo, że po prostu wolałby widzieć tam siebie. Natomiast Maravel jeszcze w Wyzimie oświadczył przy reszcie rady, że dzieci Foltesta mają jego pełne poparcie. Jedno jest pewne. Słowa nic nie kosztują. Jeśli Anais się odnajdzie, obaj mogą zmienić zdanie.
Wśród Temerczyków jest zdrajca.
Uważaj, Wiedźminie. Jeśli zamierzasz rzucać takie oskarżenia, lepiej, żebyś miał dowody.
Chodzi o Busiego i Anais.
Mów.
Ach, kurna, nie wiem. No i... Wasza ekscelencja. List Maravela. Czyli oszuk oszukał. Niestety nie wszystko ułożyło się po naszym skutek tragicznego zabiegu okoliczność bus zginął. Zawsze hrabia Maravel. Christian Natalis. No ale dobra, to ja u Maravela byłem, tak? To jest jego.
Ja do niego nawet nie mam misji. A tutaj? Poznaj losy, w imię Temerii. Nie. Fakta. Najpierw mi znajdź go.
Nie patrz tak na mnie!
Gdzie on jest? Jak go tutaj nie ma.
Charakternik.
Dobra, hrabia Maravel był tutaj. To nie wiem, pójdę na oko. Nie ma. Nie, to nie ty. Czekaj, to ty? Kimbolt.
Korespondencja Maravela potwierdziła twoje słowa. Hrabia zdradził.
Mów, co było w tych listach?
Ich treść jest poufna. Otrzyma je konetabl Natalis. Dobro państwa, baron rozumie.
Okej. Okay. Tylko mu miałem powiedzieć.
To ty?
Nie wiem, gdzie jest ten hrabia Maravel. Już mi się nie pokazuje niestety, także pogadamy z Natalisem i po sprawie.
Przechera!
Chodź tu.
Chodzi o...
Mów.
Już tak było.
Masz zdrajcę w obozie, konetablu.
Rozkaż.
Znam stosunek naszych możnych do mojej osoby. Nie darzą mnie miłością, podważają moje zdanie i tak będzie, póki tron pozostanie nieobsadzony.
Nie chodzi o twoją osobę. To za sprawą hrabiego Maravela zginął Busi, a Anais trafiła w ręce Kaedweńczyków.
To poważny zarzut, Wiedźminie.
Korespondencja wyraźnie wskazuje, że karawanę wiozącą dzieci Foltesta zaatakowali ludzie Maravela. Chłopiec zginął podczas ataku, a Anais porwali, by następnie przekazać ją Nilfgaardczykom.
Dlaczego? W imię jakich korzyści ta tłusta, ociekająca bogactwem szuja dopuściła się zdrady stanu? Dziękuję ci, Wiedźminie. Wyświadczyłeś mi nie lada przysługę, choć proces hrabiego przysporzy sporo kłopotów. I tak wygląda sprawa, baronie. Hrabia Lejus Maravel zdradził. Zdradził nas, zdradził Temerię, zdradził całą północ.
Cieszy mnie, że nareszcie przejrzałeś na oczy konetablu. Pokażemy panu hrabiemu, że w godzinie próby Temeria pozostaje zjednoczona.
Grubasek taki z niego. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, cześć!